Dzień dobry, szanowni państwo. Wraz z wprowadzeniem całej rodziny iPhone'ów szesnaście oraz iOS osiemnaście jest w tej chwili sześć sposobów, aby uruchomić aparat. Oto one. Najnowszy to przycisk Camera Control, który naciskamy z boku naszego telefonu i się uruchamia aparat po prostu. Druga metoda to Action Button, obecna od czasu iPhone'a piętnaście Pro. Aby to skonfigurować, wchodzimy do ustawień, do przycisku czynności i z domyślnego trybu cichego przełączamy się na aparat. Możemy od razu zdefiniować, czy ma się otwierać w trybie zdjęcia, selfie, wideo, czy w jakimś innym. Możemy się przełączyć na tryb na przykład portret, albo możemy chcę wideo i w tej chwili to już jest zapamiętane, więc jeżeli w tej chwili naciśniemy ten przycisk i go przytrzymamy sekundę, to telefon uruchomi się. I zwróćcie uwagę, że jeżeli jestem w trybie zdjęcie i wyjdę i nacisnę przycisk akcji, to przełączy się do wideo, nie pamięta ostatniego stanu, tylko w tym momencie zawsze przełącza się do tego wybranego trybu. Trzecia metoda jest na ekranie gest w bok, czyli od prawego brzegu ekranu przesuwamy w lewo i otwiera się aparat od razu. Czwarta metoda jest za pomocą tych przycisków tutaj na dole. Wystarczy przytrzymać go przez sekundę i aparat się uruchamia. Przypominam też, że zachowanie tych przycisków możemy zmienić. Wystarczy wejść do edycji, dostosuj, ekran blokady i możemy sobie dowolnie je zmienić. Możemy tutaj dać właśnie aparat, taki jak ustawiłem. Tutaj możemy sobie dać e, jakiś skrót, lupę, wiele innych rzeczy. Na przykład lupa to jest bardzo przydatne narzędzie. Przykładowo tutaj na AirPodsach w środku mamy napis, który gołym okiem jest prawie nie do rozczytania. Jak się okazuje, wystarczy sobie tutaj uruchomić zbliżenie. Możemy nawet zrobić zdjęcie. Kolejna metoda już jest dostępna od jakiegoś czasu. Należy wejść do dostępności, do dotyku. W dotyku na sam dół stuknięcie w tył i tutaj mamy dwu- lub trzykrotne stuknięcie. Ja mam skonfigurowane już trzykrotne stuknięcie. Możemy sobie do każdego skonfigurować cokolwiek chcemy. Tutaj tych funkcji, które możemy skonfigurować, jest mnóstwo, łącznie z shortcutami. I teraz wystarczy trzy razy stuknąć w tył, aby uruchomić aparat. A na koniec zostaje nasza poczciwa, ukochana, nierozumiejąca po polsku Siri. Wystarczy, że powiemy jej Launch the camera. Szczerze, bałem się już, że tego nie zrobi. Do zobaczenia. See you.